Dzień dobry, drodzy widzowie. Ogłaszamy konkurs na naszej hamowni w Manii Naprawiania. A mianowicie będziecie mogli zgarnąć Stage 1 do waszego wozu za symboliczną złotówkę. W jaki sposób? W bardzo prosty.
Jak to zrobić? W tym linku, który gdzieś tu będzie latał. Wystarczy napisać, kliknąć i napisać tak naprawdę, dlaczego to Wy zasługujecie na ten upgrade swojego samochodu. I oczywiście udostępnić to na swoim fanpage'u.
Tak jest. Osoba, której komentarz zdobędzie najwięcej polubień, jest naszym zwycięzcą. Tutaj bardzo ważna uwaga. Komentarz piszecie pod naszym postem na Facebooku, a dopiero później udostępniacie post na swojej tablicy.
Start naszego konkursu już od 1 lutego i potrwa on przez cały miesiąc aż do 1 marca. Wtedy ogłosimy szczęśliwego zwycięzcę.
Zatem podajcie dalej i zapraszamy do konkursu.
Do zobaczenia, hej!